Przed przystąpieniem do wymiany oleju najlepiej sobie przygotować jakiś karton pod motorem, żeby nie nabrudzić olejem. No i odkręcamy wlew oleju. Następnie lokalizujemy, gdzie znajduje się filtr oleju. W tym przypadku znajduje się on z przodu, między rurami kolektora wydechowego. Przygotowaliśmy sobie narzędzia. Klucz nasadowy 21, grzechotkę, racze do klucza nasadowego i specjalny klucz do ściągania filtra oleju, który idzie zakupić na aukcjach. Przymierzamy go, czy pasuje. Oczywiście pasuje do nowego filtra. Do starego tak samo, to są dwa te same identyczne filtry. Teraz pokażę Wam, gdzie znajduje się śruba do spustu oleju bloku silnika. Tutaj. Normalnie odkręcamy ją kluczem 21. Trzeba sobie przygotować pojemnik na spuszczony olej. W moim przypadku jest to wiaderko po farbie. Będziemy spuszczać. Na samym początku trzeba popuścić śrubę. Po poluzowaniu śruby podstawiamy nasz pojemnik. Poluzowujemy śrubę, odkręcamy ją delikatnie, z wyczuciem, żeby nam nie wpadła do środka, do pojemnika. Następnie czekamy, aż spłynie cały olej. Na środku śruby znajduje się mały magnes, do którego przyczepiają się wszystkie opiłki metalu z bloku silnika. Należy to troszeczkę przetrzeć. Do odkręcenia filtra oleju posługujemy się wcześniej wspomnianym kluczem. Nakładamy na filtr, bierzemy grzechotkę i odkręcamy. Przy odkręcaniu filtra oleju należy nie zapominać, że w filtrze znajduje się również olej. Podstawiamy nasze naczynie tak, żeby z korka spustowego i spod filtra oleju wydostał się olej do naczynia, nie na podłogę. Na końcu gwintu odkręcamy dwoma rękami. Należy uważać, bo rury kolektora są bardzo gorące, żeby się nie poparzyć.
Resztę oleju, który znajduje się w filtrze, przelewamy do naszego naczynia, w którym jest już przepracowany olej. Nie pozostało nic innego, jak uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż cały olej skapie. Czas złożyć wszystko z powrotem. Postępujemy tak samo, tylko że w odwrotnej kolejności. Ściągamy folię z filtra. W tym przypadku akurat filtr już jest posmarowany, uszczelka już jest nasmarowana. Wycieramy resztki oleju, które spłynęły jeszcze po bloku silnika, po gnieździe, w którym znajduje się filtr oleju. Wycieramy wszystko do sucha w miarę. I przykręcamy sam filtr oleju. Filtr dokręcamy dłonią do oporu, a następnie używamy klucza. 2-3 obroty i filtr powinien być już dokręcony stabilnie. Na korek spustowy nakładamy ring uszczelniający i dokręcamy korek. W miejsce wlewu oleju wsadzamy sobie lejek, żeby nam się wygodnie lało. Otwieramy olej i czas napoić naszą maszynę olejem. Wlewamy olej, kontrolując przy okazji na bańce z oleju, ile oleju już zalaliśmy do środka. W przypadku Bandita wchodzi 3300 ml oleju.
Kontrolujemy w okienku na dole stan. Dolewamy, żeby było do pełnego. Będziemy wykonywać jazdę próbną. Ważne, w całym tym ferworze walki nie zapominamy o dokręceniu korka wlewu oleju.
Jest ciśnienie, zgasła.
Po krótkiej przejażdżce uzupełniamy stan oleju do znacznika F, full, czyli pełny. Resztę oleju, która nam została, przelewamy sobie do małej buteleczki. W razie czego, żeby uzupełnić. Przepracowany olej zlewamy z powrotem do pojemnika i utylizujemy.